Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym przekazaliśmy plac budowy firmie Dombud, która to na zlecenie gminy Knurów wykona w tym roku nowoczesny skatepark. Skatepark będzie służył do jazdy na deskorolkach, na rolkach, na hulajnogach, na rowerach typu B M X. Powstaną tutaj takie profesjonalne urządzenia jak dwupoziomowy bowl, jump box, green box, rampy, poręcze i wiele, wiele jeszcze innych. Te wszystkie enigmatycznie brzmiące nazwy dla znawców tematu są wiadomą sprawą. Przypomnę też, że na etapie projektowania tego, tej inwestycji szeroko konsultowaliśmy z młodzieżą naszego miasta to, co chcieliby, żeby tutaj zostało zlokalizowane. I właściwie dzisiaj przystępujemy do realizacji tych życzeń młodzieży, która na co dzień zajmuje się tego, tego rodzaju dyscyplinami sportu. Jestem przekonany, że oprócz tych profesjonalnych urządzeń będzie też e, taka współtowarzysząca infrastruktura, mała architektura, ławki, kosze, oświetlenie, nasadzenia, dojścia, takie ciągi pieszo-jezdne, stojaki dla ro-, na rowery. Jestem przekonany, że będzie to znowu ciekawe miejsce na mapie naszego miasta, służące nie tylko dzieciom i młodzieży, ale myślę i dorosłym, którzy lubią trochę bardziej ekstremalne dyscypliny. Pozdrawiam.
Oprócz wspomnianego przez prezydenta surówkę skateparku, który tu powstanie, powstaną to także profesjonalne dwa boiska do buli, tak zwany bulodrom. Jest to e, inna inwestycja. Teraz obecnie trwają prace nad wyłonieniem wykonawcy. Ten bulodrom będzie jakby doczepiony do skateparku, który będzie urozmaicał, ale także wzbogacał ofertę sportową dla mieszkańców naszego miasta. Już bardzo się cieszę, bo wiem, że są osoby, które są zapaleńcami w tej dyscyplinie sportu i już niecierpliwie czekają na tą małą, bo małą, ale bardzo ważną inwestycję w naszym mieście. Także myślę, że oprócz tych pań, które już profesjonalnie grają w bóle, także inni mieszkańcy naszego miasta będą chcieli tutaj spędzać mile czas przy nowej, jeszcze może niezbyt popularnej, ale mam nadzieję, że w Knurowie już niedługo bardzo popularnej dyscyplinie sportu.